<laughs> aha, aha. O, jeszcze raz! O, a, a. Już nigdy nie będę grał w baseball. O, nie! Teraz rzeczywiście jest zepsuty. Co robimy? Powinniśmy zawołać Juliusza. Nie ma mowy! O, to znaczy, przecież teraz jest bardzo zajęty, co nie? Ale co z naszym robotem? Ja go naprawię. To będzie łatwiej znać! Jesteś pewien, że wiesz, co robisz, Clancy? No jasne. Przecież już wcześniej pomagałem Juliuszowi. Wystarczy kilka machnięć śrubokrętem. Ale to jest młotek. O, racja. To nie wygląda dobrze. Już. Teraz wystarczy tylko odrobinę przykręcić śrubkę i... O-o-o! Wracaj! Stój! Ech! Ech! O-o-o! O-o-o! Wielki skok dla robotycznego świata! Nasz Roki poleciał zwiedzać kosmos! Teraz to już zdecydowanie musimy zawołać Juliusza. Nie! Ja sam mogę to naprawić! Jak? Ściągniemy rokiego 3000 do domu, naprawimy go i jak Juliusz wróci, to wszystko będzie już dobrze. Skoro tak stawiasz sprawę, co? A jak niby chcesz to zrobić? Z drobną pomocą rakietowego odlota rzecz jasna. E?